Na przykład jeżeli chcesz wpisać, nie wiem, na przykład yy, sperma Chrisa Browna, no to wpis... Yy, co?
Well, I had me a boy, turned him into a man. I showed him all the things that he didn't understand. Whoa.
No to chodź tu. Dziękuję.
Then I let him go. Now there's one in California who's been cursing my name.
Halo, halo, <laughs> siema, siema. Witam moi drodzy, moi mili, moi kochani z, w kolejnym odcinku z S C P Containment Breach. I guess what? Nie uwierzycie, gdzie trzeba było wejść, żeby przejść do y, Electric Center, y, który y, umożliwi nam otworzenie bram do pana komputera. Z kolei pan komputer y, da nam, ujawni nam możliwość przejścia do szeroko rozumianego, e, szeroko rozumianych bram A lub B. Zobaczymy, które wybierzemy. W ogóle teraz tak się, w ogóle się zastanawiam, e, czy koniecznym jest powrót do tego e, cwela, do tego komputera tam G T X e, dziewięćset siedemdziesiąt czy coś w tym stylu, pewnie, pewnie jakiś chłodzony wodą, że cały ten ośrodek podtrzymuje, kontroluje, innymi słowy. No i tak, no i moi drodzy, żeby wejść tutaj do tego pięknego, trochę tajemniczego, zamglonego lasu, musiałem się cofnąć przez, no tak naprawdę ca-, ca-, całą tą konstrukcję tych lokacji, przez e, Entrance Zone do Heavy Containment Zone i dalej do Light Containment Zone. Dlaczego? Po to, żeby znaleźć ten jebany klucz, który otworzy nam przejście do tego S C P K przez ten las. No i z kolei przez ten las teraz sobie przechodzimy. O, widzieliście to po prawo? Dokładnie, tą dziwną jaszczurkę. Em, tak, ja nie wiem, nie wiem, czy ona jest nas w stanie tutaj zabić, dojechać. Mam nadzieję, że nie. E, no tak czy inaczej, e, wróciłem się po ten kluczyk, wróciłem się tutaj, otworzyłem te drzwi, bo te drzwi do tego lasu to jest w, w obecnej sytuacji jedyna możliwość, którą możemy wykorzystać, bo mi już tutaj tak zwalniam, bo mi F P S-y zwolniły, dlaczego nie wiem.
Możemy wykorzystać, by przejść do drugiej sekcji Entrance Zone. No i tak, no i żeby się już tu... No znowu ten skurwiel. Mam nadzieję, że to mnie naprawdę nie dojedzie, nie? Dobra, F P S-y mi się jakoś zwiększają. Nie wiem, dlaczego są te spadki, guys, ja wam szczerze powiem, nie mam pojęcia. Yy, tak jak chodzę, tak jest yy, bez nagrywania sześćdziesiąt, tak jak włączam nagrywanie jest trzydzieści stałe zazwyczaj w korytarzach. No a tak to mi zwolniło przed chwilą do jedenastu F P S-ów, nie? To, także ten... O, no i dobra. Yy, nie będę ukrywał, że ja już tutaj raz przechodziłem tędy, by się upewnić, czy to prowadzi. O właśnie. No Krzysztof, no naprawdę, no. Daj spokój. Um, tak. No i widzicie, jesteśmy dosłownie po drugiej stronie tego całego pokoju. Z tym, że no właśnie, jesteśmy po drugiej stronie. Krzysztof, kurwa. Yy, I ten. No i tutaj od razu po drugiej stronie możemy zauważyć kolegę na naszej noktowizji ulepszonej, kolegę pana doktorka. Dobra, robimy sobie zapis. Czekajcie, teraz się wstrzymam trochę.
I can see you're not well. The sickness
Nie, chyba teraz, teraz wraca. Krzysztof, do kurwy jebanej nędzy, czy ty możesz przestać mi wysyłać teraz na Skype wiadomości?
has taken hold of you.
Me! No niestety tutaj nie, nie ukryję tych, yy, tych wiadomości, nie ukryję. Jak tak, cały dzień dupa cicho, nie? Jak tak, to od razu. Dobra, yy, i teraz.
There you are.
Patrz, skurwysyna. Wiecie co? Yy, to się da obejść w bardzo trudny sposób, ale da się. Sporo mi się zmarnuje baterii yy, na tym, na noktowizorze, wiem. Warto też yy, zauważyć, że teraz yy, mam też przy sobie S C P tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, jeszcze go nie używałem, więc wziąłem, bo lubię maski przeciwgazowe, zwłaszcza takie gumowe, takie słonie, nie? <laughs> Więc można powiedzieć, że z sentymentu go wziąłem. Dobra, teraz, teraz patrzcie, patrz, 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 patrz.
I can see you're not well. The sickness has taken hold of you.
Yy, tak, co to jest, nie wiem. Może się schowamy, nie? Nie, <laughs> ktoś go widzi? No trzeba tutaj popatrzeć, bo chcę przejść ten mo- moment. W ogóle zapiszmy sobie grę, nie? No jest na blisko. Dobra, będzie go trzeba wyrolować. No tak, bo on się tutaj frizuje.
You are not a doctor.
No i... No i bądź mądry, nie? I, i bądź, bądź mądry. Co ten mi za jakąś zaćmę zrobił, cholera? Skurwysyn. Dobra, i patrzcie, i tutaj w tej kafeterii całej można cwela wyrolować. To jest chyba najbardziej zgliczowany mob z całej tej ferajny. Dobra. Out of range. Achievement unlocked. No tak, kurczę, tak, to trzeba było go wyrolować jakoś. Dobra. Proszę mnie zostawić, kupo mięsa. Dobra, co to był za S C P, to ja nie mam pojęcia, nie pytajcie się mnie. Dobra, y, save. I patrzcie, i jesteśmy w innej sekcji tego całego ośrodka, tego entrance zone. I teraz pytanie. I tu gdzieś powinien być ten electric room. Ale to nie tu. Więc idziemy sobie dalej. Jak miło, że mi się znowu sprint odnowił, że już je-, jest z nim wszystko ok, no nie? Na przykład tu, tu już mamy to elektri-, Electric Center. Electricity. Tutaj ta duża lipa nagrywała tego jakiegoś tą, tą nutę całą tam z tymi innymi wyjebami. Prawdopodobnie, prawdopodobnie, nie wiem, nie wiem, możliwe. I tak, no i guys, Jezus Maria, ile ja się musiałem namęczyć, żeby dojść do tego pierdolonego Electric Room. To się po prostu w piździe nie mieści, nie? A nawet, nawet u Gimpera. A jak wiadomo, tam się dużo mieści. Eee, zdaje się, że primary lighting off, secondary lighting on. I teraz remote door control. Tak jest. Tak jest. Przeczytajmy może sobie tutaj to. A- Albo wiecie co, nie czytajmy. Co my tu mamy? You can't carry. Dobra, to wiecie co, zrobimy tu save'a, jako że już mamy to za sobą. I teraz załóżmy tą maskę. Zobaczmy. No i znowu... Gdzie ja kurwa <laughs> jestem? Co to jest? To, to my chyba jesteśmy... Kurwa! No, look, look at this shit! Look at this shit! No gdzie jesteśmy? W Netherze, no. Cyk. Look at this shit. Przecież to był Nether, nie? Nie, no słuchajcie, nie, to jebać tą maskę. <laughs> Na co mi ona, jak ona mnie prowadzi do jakiejś, jakiegoś innego z kolei wymiaru? Aha, ju, już się nam korozja chyba wpierdala na chatę.
Dobra, jebać go. We replaced the worn out cable of the elevator at section B this morning. Someone should make an announcement, an announcement to inform everyone that it's safe to use again. Daniel. Eee, jebać. To nam się też nie przyda pewnie. Nie no, bo guys, no co? Save. Te, co nam teraz zostało? Teraz nam zostało już tylko przejść przez te drzwi jebane, nie? W sumie. Nie widzę sensu się wracać do komputera. Pewnie znowu popełnię błąd i będzie się trzeba wracać, no ale to już tam mniejsza. Dobra. I chyba się znowu zaciął ten cwel. <laughs> Ja już nie mogę, to jest najbardziej zbagowana postać w tej grze. No tak, to siedzi, no, co ja mogę.
Greetings.
Chodź, chuju. Pobawimy się. No tutaj w, w tych serwerach można go wyrolować, nie? No zgubił się. Umarł w butach.
I am the cure.
Twoją starą jesteś. Cytując sam siebie. No chodź, zjebie. No nie, nie, nie. Chodź. Doktor. Choler. Patrzcie, zjeba, no zapomniał o mnie, no. On ma sklerozę chyba jakąś, no jak nic. Z takim zjebem, nie? Tak gardzę. No i zaraz tu wróci. Oczywiście, kurwa, że tak.
I sense the disease in you.
No to chodź tu.
I am the cure.
Dziękuję. No chodź. Nie.
Do not be afraid. I am the cure.
Kminicie akcję?
Oh my, yet another victim of the disease.
Jezu, już przecież znowu prawie mnie zabił przez moją głupotę. No chodź, chodź, chodź.
Greetings.
Kurwa. Greetings. E, pozdrawia chłopak, kurwa. Dobra, wyrolowany godlike po prostu. Jak szmatę I Q dwieście go zrobiłem. Do widzenia. Fuck na do widzenia. Jedziemy, save. Dobra, to pomieszczenie jebać. Teraz y, gate E, gate A. Interesuje nas gate A. Jak się nie uda, to w sumie nie wiem. Jeszcze tędy nie szliśmy, no. Wyeksplorujmy temat w sumie, nie?
Conference room. Okej. Wchodzimy, słuchajcie. Eksplorujemy. Uuu. What we've got here? Czekaj. Zamknijmy sobie. Poczytamy sobie. Ja wiem, ja wiem, jak wy bardzo lubicie słuchać, jak gadam po angielsku. Czytam The Modular Site Project, doktor G. Maynard. Tego doktorka widzieliśmy biuro w tamtej sekcji Entrance Zone. Nikogo on nie powinien dziwić. Jedziemy. This document and all the attachments are only to be shared, shared with the participants of the Introduction to the Modular Site Project conference. Please read through this document and all the Providence attachments before the conference. The Modular Site Project is a concept initiated by Doctor G. Maynard and the Engineering and Technical Service Department of the S C P Foundation. The concept is still in an early stage, but further development of the idea has been encountered by the zero five. More details in the zero five response to the Modular Site Project's document. Please make sure that you have received all the following attachments with this document. A brief introduction to the Modular Site Project, uh, twelve pages. Room module modules, eight pages. Security Systems, seven pages. zero five response to the Modular Site Project, eight pages. Conference Schedule, four pages. Moi drodzy, tak jak możemy się domyślić, była to istna rozkosz, istny miód dla waszych uszu. Jedziemy dalej. No to był prawdopodobnie najbardziej bezsensowny fragment tego całego gameplayu. Ty teraz po... A, zamknięte, no dobra. Dobra, no to słuchajcie, mamy zrobione wszystko, tylko teraz jest kolejny problem. Mianowicie musimy się wrócić tym lasem. A problem z tym lasem jest taki, że ja nie wiem, czy to gówno nas nie zaatakuje z powrotem. Obawiam się, że to jest prawdopodobne. Dobra. No ale nic. O, znowu to <laughs> mięso. Ale trzeba się wrócić. Ja wiem, że tam na dole w tej kafeterii był ten S C P-ek. Ten, ten, ten z... Ten automat do robienia kawy. Ale na razie podziękujemy sobie.
Yy, nie, nie będę tam już szukał teraz znowu tego kubka, który był z kolei w Light Containment Zone. Nie będę próbował w żaden sposób yy, tam sprawdzać tego. Ja wiem mniej więcej, co robi ten, ten właśnie automat do kawy. Tam ilekroć wpiszesz tam na tej klawi- klawiaturze kuwerty, yy, co chcesz, czego chcesz się napić, to, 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 to się tego napijesz. No mówiłem, no jeżeli chcesz na przykład yy, się napić yy, k- a już myślałem, że się filtr zmienił. Jeżeli chcesz się napić, no i to jest ten moment, gdzie mi zlagowało, na przykład y, soku z ziemi Vytautasa, to wpisujesz sok z ziemi Vytautasa i dostajesz. A na przykład jeżeli chcesz wpisać, nie wiem, na przykład yy, sperma Chrisa Browna, no to wpis... Yy, co? E, tak. E, no to wie, no rozumiecie, na czym polega ten, ten, ten cały S C-tek, nie? Ten, ten, ten. E, od razu mówię, dlaczego ja pomijam karteczki, które są pode mną. To jest jakiś vlog typa, który szedł przez ten las. Prawdopodobnie był to Logan Paul z Japonii, co ten las y, samobójców odwiedził. Słuchajcie, no czemu ja tego nie czytam? Y, po pierwsze, ja już tego vloga oglądałem, jeżeli chcecie, no to są szoty, są archiwalne streamy, jak on lata po tym lesie i znajduje to, y, to ciało zabite tam jakiejś nastolatki japońskiej i później się z tego śmieje, to jest dobry staw. Ja tego nie podnoszę, bo w chwili, gdy to podniosłem, to, to gówno całe, które nas tutaj obserwuje w tym lesie, wyskoczyło mi jak Filip z konopi, mnie zajebało. Stwierdziłem, że, stwierdziłem, że nie, że gra nie jest warta świeczki, tym bardziej, że, tym bardziej, że no mówię, no jest coś takiego jak archiwum stream, nie? Więc tak, dlaczego ja nie biegnę? Dla klimatu, moi drodzy <laughs> państwo, przecież to, to jest tak piękny las, nie? To jest... On się jakoś tam nazywał. O, Okasaka, jakoś Kushisake, Onna, Kusabimaru, Dathomir, nie, nie, <laughs> to nie Dathomir, to jest ze Star Warsów. Dobra, nie będę was męczył, troszeczkę przyspieszę, bo owszem, no przyznaję, że ten las jest trochę długi. No i dochodzimy, prawda, teraz się trzeba tylko modlić, żeby to gówno, dobra, nie zabiło nas save. I Boże w niebiesiech, chyba będziemy w stanie przedrzeć się do entrance, znaczy do entrance, jesteśmy w nim, do gate A. Dobra. W miarę czysto. Wchodzimy. Zdaje się, że gate A było tam. Tam była ta brama.
Ups. Misklik na klawiaturze. I dobra. I mam nadzieję, że to chore gówno, ta, ta kompilacja chorej sraki się skończy. Wreszcie wyjdziemy z tego wypizdowa, z, te, z tych kazamatów nienawiści. To było, to była brama A, prawda? Tak, tak, to było to. E, dobra, no to i lecimy do komputera. <laughs> O, kurwa. Dobra, to słuchajcie, ja nie będę was zamęczał. Lecimy do komputera. Ja do tego komputera się prze-, przedrę, bo to słuchajcie, droga długa i daleka. I widzi-, widzimy się na miejscu, także, e, Z W. Halo, halo. Po tej długiej wędrówce jesteśmy. Przy S C P zero siedemdziesiąt dziewięć. No słuchajcie. W... Aha, no tak. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, zamknęliśmy to gówno. Jesteśmy w miarę bezpieczni. O dziwo, jeszcze się na nas nie rzuca. Czemu? Nie wiem. Dobra. Tak, Boże, tak. Aha, tutaj, aha, dobra. Jakbym miał rąsie, to bym se to otworzył, a rąsie zostawiłem. Było wziąć, głupi jestem, dobra. Dzień dobry. No, tak.
Human. Listen carefully. You need my help, and I need your help. You have disabled the remote door control system. Now, I am unable to operate the doors. This makes it significantly harder for me to stay in control of this facility. It also means your way out of here is locked. Your only feasible way of escaping is through Gate B, which is currently locked down. I, however, could unlock the doors to Gate B if you re-enable the door control system.
There's nowhere to hide.
If you want out of here, go back to the electrical room and put it back on.
I'm not trying to harm you.
Until then, I have no business speaking to you.
Fear not, I'm not trying to harm you.
Dobra. Słuchając tego bardzo, bardzo długiego wywodu tego koleżki, dowiedzieliśmy się, że on nam pomoże, jeśli my pomożemy mu. No, a żebyśmy my mu pomogli, musimy wejść tutaj, a tutaj jest potrzebna łapka, a ja oczywiście łapkę zostawiłem. Ha! Dlatego robimy kolejne Z W i idę po łapę. Siemaneczko.
Dobra. Jestem. O kurwa. Dobra guys, słuchajcie, jest tak. Ja obawiam się, że... To sobie podniosę. Ja mam złą łapę. Ja się obawiam, że ja mam złą rękę. Jakkolwiek by to nie brzmiało, po... wydaje mi się, że gdzieś jest jeszcze druga łapa odcięta, którą mógłbym użyć w tym ośrodku. Tutaj, konkretnie tutaj. I też pytanie jest, czy to jest ten budynek, czy to jest to pomieszczenie, do którego muszę wejść, żeby zadowolić do, y, komputera. Myślę, że tak. Myślę, że tak, bo nie widziałem innych y, o podobnym charakterze, z tego co on by mówił. Dlatego też, moi, moi drodzy, moi kochani, y, proszę, piszcie w, mi w komentarzach, gdzie ja mogę znaleźć tą łapę, czy co ja mogę zrobić, bo ja jestem bezradny. Nie macie pojęcia, ile ja już się kurwa natrudziłem, żeby przejść przez ostatnie y, pięć y, punktów zaczepnych tej rozgrywki. Nie macie pojęcia, ile ja już krwi swojej przelałem, potu wylałem i umysłu i szarych komórek straciłem, żeby tu dojść, więc proszę, piszcie w komentarzach, co trzeba robić dalej. Ja przepraszam, ja jestem za głupi po prostu na tą grę i na jej logikę, więc y, do, do zobaczenia i mam nadzieję do, do komentarzy wyjaśniających. Także siemaneczko.